Nie poleciałam na tequilę, nie, nie, nie. I ta koleżanka właśnie jego poszła sobie do tej naszej koleżanki drugiej, która w Turcji mieszka i one wróciły po nas, mówią, że idziemy, a ja tak sobie myślę, no mówię, co, no fajnie się bawi, fajnie sobie tańczyliśmy.
Poszła?
My ogólnie z Arciskim mamy podobny rytm w tańcu i my super fajnie na parkiecie się odnajdujemy.
No.
I przyszły one i pytam się, idziecie z nami? A ja jeszcze taka zwątpiona, mówię, no kurczę, szkoda, zostańcie, one nie chciały.
Ja mówię, że nie, ja zostaję, ja z taksówką wrócę.
Arciszewski zostaje.
Mówię jeszcze wtedy do Justynki.
Jak będę chciała zostać, to się mną to ja powiem tak.
Tak, jak będziesz chciała, tak, ale to do Żanetki wtedy. Oj.
I ta moja koleżanka właśnie powiedziała, no to dobra, zostańcie, tylko doprowadź Justynkę do domu. Tak mu zaufała, że powiedziała, dobra, zostańcie, ogólnie by mnie na pewno nie zostawiła.
Ja mówię, a mieliśmy ile? 12 km chyba. Słuchajcie, byliśmy w środku Stambułu. To było centrum Stambułu, pełno tak zwanych islamistów.
Tam tak. Tak.
O!
Sobie tańczyliśmy na tym parkiecie i tak sobie tańczymy, tańczymy. Fajnie, już faska jest, troszkę alkoholu wleciał.
No.
I teraz Arciszewski opowiedz, jak to było z tą strzałą Amora.
Ja? Tańczymy, tańczymy, tak patrzę na tą Justynkę i widzę ją trochę w innym świetle, tak. Mówię, w sumie to fajna, w sumie to mi się z nią fajnie rozmawiało tam w tym pubie wcześniej. No i tak na nią patrzę, mówię, może bym ją pocałował, nie? No i tak patrzę, i nagle tak się do niej zbliżam, widzę, że ona, słuchajcie, w tym samym...
A ja miałam to samo.
A, i słuchajcie, ona w tej samej sekundzie, to nie było, że ktoś wychodził jakby z inicjatywą, wiecie, jak jest pierwszy pocałunek, no albo to jedna, a najczęściej to jest facet.
Tak. Albo tak.
Patrzę, ja mam to w głowie i tak się zbliżam i patrzę, Justynka robi to w tej samej sekundzie, słuchajcie, zbliża do pocałunku.
Tańczyliśmy i nagle tak do siebie.
No tak, nie, tak.
I ja nawet to szybko, to działo się tak w tak szybkim tempie, że ja nawet nie miałam w głowie, o fajny, pocałowałabym go, tylko po prostu tak miałam chęć go pocałowania.
W tym tempie. Tak. No.
Ja się w sumie razem, nie?
Tak. Razem, no, pocałowaliśmy się i słuchajcie, w tamtym momencie ja u siebie na live'ach zawsze mówiłem tak, słuchajcie, ja chcę być singlem, ale jak przyjdzie ten amor i wiecie co zrobi, nie?
I się pocałowaliśmy i się zaczęło.
No ciągnie ten łuk, strzeli, to mówię, no nie będę, nic nie zrobię. To był właśnie ten moment, kiedy ten amor wyskoczył zza chmurki, przycelował, strzelił.
Jak my się pocałowaliśmy, ja teraz opowiem o swoich odczuciach, zaraz Krzysiu opowie o swoich.
Dobra.
Jak ja się pocałowałam z Krzysztofem, a ja bardzo dawno się nie całowałam, to ja mówię, Boże, świat dla mnie stanął w miejscu, nic się nie działo, nic, nie czułam muzyki, nic nie słyszałam, nic, tylko czułam ten pocałunek. Był tak intensywny, motyle w brzuchu. Ja pierwszy raz coś takiego poczułam, że poprzez pocałunek takie dreszcze na całym ciele. Myślę, Boże, co się teraz ze mną dzieje? Ja tego nie chcę. <laughs> Ale w sumie nie chcę, ale jak jest cudownie.
Nice. Pamiętam, odsunąłem swoją twarz, tak patrzę i ja na Justynkę już patrzyłem zupełnie inaczej.
Nie pocałowałem.
No co czułem właśnie te motyle, wiecie, też zrobiło mi się gorąco.
Wiecie, że to czułem, że jest chemia i to taka mocna, gdzie nigdy w życiu no też nie przeżyłem takiej sytuacji. Wiecie, jak to jest, jak kogoś poznajesz, to idziesz na randkę, jedną, drugą, trzecią, poznajesz tą osobę i dopiero mówisz, no dobra, w sumie fajna osoba, może coś tam zaczyna się czuć. A tutaj to był taki strzał, gdzie patrzyłem na nią przed, nie wiem, 5 minutami jak na koleżankę, a po 5 minutach, słuchajcie, po tym pocałunku się wszystko zmieniło, wiecie.
I koleżanka. Wszystko się... Ale u mnie to samo, no.
Tak, my mieliśmy ogólnie to szczęście, że jakby we dwójkę tego doświadczyliśmy, bo czasami jest tak, że jedna osoba to doświadcza, druga nie.
Tak.
A my mieliśmy takie szczęście, że ten pocałunek i zadziałał u mnie. Miałem te motyle, wiecie, że to mi się gorąco zrobiło, mówię, wow, co się dzieje. I u Justynki, nie?
Tak. Kochani, na pytanie, czy istnieje miłość od pierwszego wejrzenia, definitywnie możemy Wam powiedzieć, że istnieje miłość od pierwszego pocałunku.
Powiedzieć, że nie. Czego pocałunku.
Yes! Był pocałunek. Jeszcze tutaj musimy koniecznie dodać, to wyobraźcie sobie, że pocałowaliśmy się w samym Stambule, na środku parkietu w kraju islamskim.
Tak, zgadza się. Było pełno Turków, słuchajcie.
Także, a my tam buziaczki, buziaczki.
Tak, buziaczki, gdzie wiadomo, jakie Turcy mają w ogóle też podejście do tego, tak?
Tak.
Ale wszyscy, słuchajcie, byli uśmiechnięci, uśmiechali się ci Turcy, nic tam, tak, tak.
Tak. Nikt tam krzywdy nie zrobił, nic. Ogólnie mam taką zasadę, że nie upijam się mocno na dyskotekach czy w miejscach, których nie znam. Jak w domu z koleżankami, to tak, tam gdzie jestem bezpieczna, a tam gdzie nie czuję się bezpiecznie, to się nie upijam, bo wiecie, różnie się słyszy i w ogóle co się dzieje, co dziewczyny mają na dyskotekach. Ale wracając do tematu, poczułam się tak bezpieczna przy Arciszewskim, że powiedziałam do niego, słuchaj, ja piję, ty na mnie uważaj, pamiętasz?
No, tak. Tak, ale słuchajcie, cały czas było, uważasz na mnie?
Boże, a ja uważasz na mnie, uważasz na mnie, uważasz.
Ja mówię, uważam.
No, Arciszewski sam pijany, ale uważasz na mnie, uważasz.
Tak. Tak, uważam. Później pamiętam, wsiedliśmy do taksówki, byliśmy jeszcze na kebabie.
Nie, wyszliśmy z dyskoteki, a ja mam zawsze tak po imprezie, po alkoholu zawsze mi się jeść chce, ale ekstremalnie. Mówię, nie no, musimy iść coś zjeść. Oczywiście naturalnie spełnił moje życzenie, bo ale fajny facet idzie ze mną na kebaba.
<laughs>
<laughs> Poszliśmy obok, gdzieś tam za tą dyskoteką uliczkę dalej, zjedliśmy kebaba z cebulą, wiecie, no jedliśmy.
A tak. Z cebulą, no. Cebuli było tyle, że naprawdę w Polsce nigdy nie miałem tyle cebuli w kebabie.
Siadamy do taksówki.
Taksówki, ja patrzę, my w tych pomarańczowych kurtkach, bo mieliśmy te pomarańczowe kurtki.
Pomarańczowa, tak, bo było chłodno.
I ja patrzę, a gość ma całą tapicerkę pomarańczową. A taksówka w środku jest pomarańczowa.
Pomarańczowa.
Ja tak patrzę na mnie, na Justynkę, mówię, no nie wierzę, wszystko pomarańczowe. Tak, Justynka, słuchajcie, tak, co ten wszechświat z nami robi.
Co ten wszechświat z nami robi?
No i jechaliśmy tą taksówką, trochę też się tam całowaliśmy, to fakt.
Nie no, Krzysiu mnie całował, a ja do niego, wiecie, nie czułam od niego zapachu cebuli, ale widziałam, że on je tego kebaba z cebulą, tak jak ja.
Tak.
I mówię, weź, bo cebulą świetnie. A on, przestań, przestań.
To tak. Przestań. <laughs> Tak. I słuchajcie, najlepszego, całą drogę Justynka jeszcze ukradła z tej taksówki spodnie, bo myślałem, że to moje.
Całowaliśmy się całą drogę. Nie no, nie.
Ja mówię do niej tak.
Ale nie.
Słuchaj, wszystkie torby, tak, daliśmy znajomym, co przyszli, to zabrali nam wszystkie torby, żebyśmy już tam nie wracali z tymi torbami.
Torby daliśmy znajomym.
Ja patrzę, idę z Justynką do domu, a Justynka ma przewieszone jakieś spodnie przez rękę, nie?
Nie, spodnie, to była torebka. Myślałam, że to jest nasz.
Tak.
Ja ją widziałam. A tam jakieś dżinsy były i te dżinsy oddałam swojej koleżance, ona sobie.
No. Tak, jeansy, tak, i mojej koleżanki, tak. I te jeansy, bo myślała, że moje.
No. Ja nie jestem złodziejem, wiecie, no kradzież nieświadoma, nie można nawet się nazwać kradzieżą.
Nie, nie kradzieżą, tak.
I wchodzimy do tego domu i tak. Ja mówię do Krzyśka tak, ja już byłam zdenerwowana, bo ogólnie było tak, że wszyscy dookoła nam mówili, że my się mamy ku sobie, a ja nie, no coś, to w ogóle nie jest mój typ, nie.
Tak. Tak, ja też mówię, Justynka, no ładna jest, ale nie, nie.
Ale nie, nie.
Ja nie chcę żadnych związków.
Ja to samo i tak wypieraliśmy się tego, a wszyscy dookoła, zobaczcie, jak oni na siebie patrzą, wszyscy do nas, że my, nie, nie, nie.
Patrz, no, coś tam będziemy.
I mi tak było głupio, bo ja mówię, wszyscy już może już to widzieli, a my tego nie widzieliśmy. I ja mówię, Boże, ale jeszcze ja tej mojej przyjaciółce mówię, że nie, tak, że nie, nic, nic, że ja na pewno nie, że on mi się nawet Krzysiu nie podoba.
No.
I tak wchodzimy do tego domu, pocałowaliśmy się, ja mówię, Boże, teraz w ogóle będzie, że niesłowna, że mówiłam, że nie, a jednak.
No.
I mówię do Krzysia tak, tylko cicho, tylko cicho, nic nikomu nie mów.
Nic nikomu nie mów. A ja, słuchajcie, a ja tak.
Mówię, tylko cicho. A wiecie, ja też jeszcze zmieszana, nie wiedziałam, do czego to prowadzi, nie wiedziałam, co ty odczuwasz, bo my o tym nie rozmawialiśmy, kto co odczuwa.
No. Tak, bo nie było kiedy.
Wchodzimy do domu i ja mówię tak, dobra, to ja idę spać.
<laughs> Ja, tak.
Zostawiłam Krzysztofa na do widzenia, bo poszłam na górę, na swoje piętro.
Zostawiła mnie, słuchajcie. Tak. A ja zostałem na klatce, nie? No bo tam była taka klatka, gdzie można było wejść, tak. Mówię, dobra, śpię na dole. Idę na dół, bo tam były dwie kanapy w salonie. Wchodzę, taki troszeczkę pijany, patrzę. Erdżan macha mi ręką, leży na kanapie, ogląda telewizor, nie? Mówię, dobra, to tu nie śpię. Idę na samą górę do koleżanki. Siedzi wkurzona, bo nie mogliśmy dojść do jakiegoś tam porozumienia. Mówię, dobra, to też tu nie śpię. No i schodzę na to pierwsze piętro, tak się rozglądam. Mówię, może jakiś pokój wolny.
A ja słyszę, że on schodzi, krząta się, nie wie, gdzie iść spać, a ja spałam właśnie, mój pokój to był od mojej właśnie tej przyjaciółki pokój dziecięcy, a ona ma bliźniaczki, czyli były dwa łóżka.
Dziecięcy.
I on tak schodzi i mówię do niego, chodź tutaj, połóż.
Tak.
Ja mówię, zmieścisz się, ja sobie wzięłam, bo ja spałam na tym większym, a ta druga jest, drugie łóżko mniej.
Masz tu łóżko, bo tak. 1,40 m materac.
A ja jeszcze mówię tak, ja ci swojego łóżka wstępuję.
No.
Chcesz? To tutaj masz, proszę bardzo, jak się zmieścisz, śpi. On mówi, dobra, dobra, no to idę tutaj spać. Ja mówię do niego, zostawiam drzwi otwarte, żeby nie było, że coś było, bo będzie wstyd, że my, wiesz, u mojej przyjaciółki, gdzie ona zna jakieś tam zasady, jest porządna i w ogóle i ma dzieci.
No tak, tak.
Ja mówię, ja nie będę jej za przeproszeniem burdelu z domu robić i żeby oni sobie po prostu nie pomyśleli, że cokolwiek się tam działo. Zostawiam drzwi otwarte. Arciszewski leży w tym łóżku i widzę, jak się kręci.
Naprawdę będziesz to opowiadać?
A będą teraz ciekawi, czy był seks, czy nie. Kręci się w tym łóżku, kręci się. I ja tak widzę, że się kręci, widzę, że chce do mnie przyjść, ale jest trochę skrępowany i nie wie, jak zapytać.
No nie chciałem wyjść, wiecie, na takiego zwyrola jakiegoś.
I nie chciał wyrola. No. I ja mówię tak. I tak patrzę, no chodź, zrobisz mi masaż.
Mata.
<laughs> Dziewczyny, jak chcecie faceta, to słuchajcie, na masaż.
No.
A on taki od razu wstał i
Skręć Tak.
Bo ja leżałem, wiecie, leżałem ogólnie i jakbym, wiecie, Justynkę traktował jako, nie wiem, przygodę czy coś, to bym od razu tam się wsunął z pupką, posuń się, posuń, ale że ogólnie miałem to całe uczucie, te motyle, to nie chciałem w ogóle w jakikolwiek sposób źle wpłynąć na to, żebym ja źle nie wypadł, tak?
Od razu do mnie tak przelecieć tylko. Wleciał, tak. Sobie psuć. Tak.
Bo mi zależało na Justynce jako na relacji, a nie na tym, żeby jakąś tam przygodę w Turcji zaliczyć. Więc położyłem się w tym łóżku i tak mówię, co ja mam zrobić, nie? Syn się położył, przytulił, tak fajnie nam się całowało i w ogóle. Nie wiem, co ja mam zrobić. Mówię, dobra, już zostanę w tym łóżku, no.
To ja go zawołałam, mówię, no to chodź, mówię, chodź masaż, bo widzę, że chce, że to.
No, tak.
I przyszedł, zaczął mnie masować, zaczęliśmy się całować, tak po szyjce mnie tam troszkę pocałować, nie?
No. Naprawdę ty wrzucisz?
No, no Jezu, no po szyjce to przecież wiesz.
Ty wariatko. Patrz, kto napisał w tym momencie, widziałeś to?
Kto?
Koleżanka z Turcji napisała.
Dobra, no i wytnę.
To wytniesz, nie? Dobra.
Ogólnie to nie był nasz dom i ja myślę i uważam, że gdzieś tam szacunek się należy, żeby gdzieś tam u kogoś nie robić czegoś takiego, jeszcze przede wszystkim w łóżku dziecięcym, nie?
Tak. No, zgadza się.
Zostawiliśmy siebie z taką nutką, <laughs>
Tak, z taką nutką, jak to będzie.
jak to będzie. Krzysztof na drugi dzień już wracał do domu. Rano wstajemy, tak fajnie było, ale nie spaliśmy razem, tylko się poprzytuliliśmy, pocałowaliśmy jeszcze.
Ja wróciłem do siebie na metr 40, na teraz.
Krzysiek wrócił do siebie na 40, drzwi były otwarte i tak słyszę rano przychodzi ta moja koleżanka i zamyka drzwi, nie? A ja mówię, kurde, ta zejdzie jego koleżanka z góry i powie, że coś było, nie?
No. Było, no.
Ale to ja wstałam, otworzyłam te drzwi i jeszcze ja tak wstaję i mówię, to wszystko.
Ta pierwsze co, pamiętaj, nic nie było, pamiętaj, nic nie było.
Pamiętam, nic nie
A ja mówię tak, ja tu się zauroczyłem, może nawet zakochałem, a ona mi pierwsze co rano mówi, jak coś to nic nie było, jak coś to nic nie było. Ja mówię, dobra, idę stąd. Poszedłem na górę, zacząłem się szykować, Justynka zaczęła się szykować. No i co?
Wam powiem, że mieliśmy taki, ja wyczułam dystans między, ty się dystansowałeś.
Tak, tak. Ja się zdystansowałem, bo jak ty mówisz do mnie, nic nie było, nic nie było, mówię, no dobra, no to...
Tak, że nie, nie, nie. A ja już tak próbowałam do niego podchodzić, jeszcze TikToki nagraliśmy.
Tak, tak.
On się tak dystansował, ciągle z tą swoją koleżanką chodził. Jak ja chciałam z nim TikToka nagrać, to on wołał tą koleżankę swoją.
Tak.
Ja mówię, oj, chyba nie chcę. No to nie, nie. Ale przyszedł, nagraliśmy jeszcze TikToki, nie?
No.
Trochę porozmawialiśmy. I jeszcze pamiętam w aucie, jak jechaliśmy, ja jeszcze paliłam też te elektryki, teraz już nie palę.
Tak.
I sobie dawaliśmy te elektryki, on z przodu siedział, ja z tyłu i tak czułam, ja go tak specjalnie, wiecie, dałem mu tego elektryka, ja go tak po rączce delikatnie, ale żeby nikt nie widział, nie?
Tryki. Tryka i tak, tak, i tak po rące. Tak, że nikt nie widział i takie sygnały.
A później, tylko ja nie wiedziałam, że on łapie, a on taki mądry załapał i później oddaje mi znowu te, ja mówię, daj elektryka, później była moja kolej palenia, bo myśmy jednego.
A nie elektrykę. Tego.
I on mi też daje i też mi tak smyra po rączce. I Krzysiu poleciał z powrotem do domku. Na lotnisku nagrał TikToka. Co nagrałeś za TikToka?
Tak. Było, że zapamiętałem tylko jedno przekaz, tak, ale nie załapała, nie załapała.
Tyle twarzy, ja zapomniałam tylko jedno, że to był nie? A ja nie załapałam w ogóle.
Ja, słuchajcie, kizianie po ręce załapałem, ale Justynka nie załapała, że widziałem milion twarzy, zapamiętałem tylko jedno, pewnie kojarzycie ten kawałek.
A ja nie załapałam, że to był.
Tyle twarzy, ja zapamiętałem tylko jedną.
Ja wróciłam do Hamburga, ogólnie jestem z Hamburga, Krzysztof z Łodzi, wrócił do Łodzi.
Z Łodzi.
Zaczęły się rozmowy telefoniczne, bo rozmawialiśmy codziennie, chyba z 5 razy dziennie, bo w ciągu pracy, w pauzie i w ogóle Krzysiu do mnie dzwonił.
Dziennie, no.
Wieczorami to już zaczynaliśmy powiedzmy tak o 20, nie? Jak byłeś w domu albo o 21, a kończyliśmy o 4 rano.
No, 20, 21, zależy jaki wyjazd miałem gdzie jechać. O, tej...
O 3 to było tak już dobrze, <laughs> szybko, do 3, a ogólnie to właśnie tak się do 5, do 6 zasypialiśmy, no.
Że szybko, tak. Do 6. Zasypialiśmy na kamerę. Słuchajcie, kładłem sobie telefon. Kto pierwszy się budził, to wyłączał wideo.
To wyłączał kamerkę, tak.
No.
Byliśmy tak, już się przez telefon zaczęliśmy w sobie mocno zakochiwać, nie?
Tak.
To, co było, to był taki, wiecie, taki strzał w Turcji, a później to już te rozmowy takie wielogodzinne.
Dżinna.
Przegadaliśmy tyle godzin, przeróżne tematy. Ja mówię, Boże, jaki fajny facet. I zakochałam się w charakterze, bo ogólnie z wyglądu to nie byłeś takim moim typem do końca, bo ja lubię ogólnie starszych mężczyzn.
Tak.
A teraz jestem ja 2 lata starsza od Krzysia. Ogólnie może to nie jest jakaś tam mega różnica wiekowa, ale ogólnie zawsze myślałam, że faceci są mało dojrzali, dlatego wolałam starszych. Ale Krzysiu jest mega dojrzały emocjonalnie, dlatego jest...
Tylko lubię się wygłupiać.
Lubię się wygłupiać, ale ogólnie po charakterze, po tych rozmowach telefonicznych stwierdziłam, że ma charakter właśnie taki mega, mega dojrzały i się zakochałam
<laughs> Tak. Ja też.
podczas rozmów.
Tak.
Miesiąc czasu ciągnęliśmy takie rozmowy telefoniczne.
A 5 tygodni.
Tak. I w te 5 tygodni po Turcji przyjechał do mnie Krzysiu do Hamburga.
Hamburga. Było, słuchajcie, na początku troszkę sztywnego.
Oj, ale ja go odbieram z dworca.
Przytuliłem cię.
Przytulił mnie, przywiózł mi czekoladki, bo długo jechał, to nie mógł kwiatów.
Tak. Tak, chciałem kwiaty, słuchajcie, ale jak się jedzie gdzieś 12, tak? 11,5 godziny, no to i słuchajcie, idę do kwiaciarni i mówię, poproszę bukiet róż.
12 albo no,
A pani do mnie mówi, ja mówię tak, ona mi to szykuje, ja mówię, ale wie pani, bo ja to w podróż z tym jadę, ona ile godzin pan będzie tym jechał? Ja mówię, no 12. On mówi, no to wie pan co, to nie jest w ogóle... Tak, realne, żeby one dojechały, musisz wymyślić, chłopie, coś innego.
realne, żeby one przeżyły.
No i wpadłem na pomysł, że przywiozę coś Justynce słodkiego.
Ale ciepło. Mega się ucieszyłam. No i w sumie wszystko się już w Hamburgu dalej potoczyło.
To już na tyle, słuchaj. No będzie co, nie będzie co opowiadać, tak.
To już na tyle, już więcej szczegółów nie będziemy zdradzać. Naszą datę oficjalnie bierzemy właśnie 22 luty, czyli dzień, w którym się pocałowaliśmy.
2 luty. Tak.
Wyznaliśmy sobie miłość w drugim dniu, jak Krzysiu mnie był w Hamburgu.
Wow, szybko.
Nie? Wiedzieliśmy do końca, jak to zrobić, bo Krzysiu już miał taką ochotę, wiecie, jak kogoś kochasz, to już masz ochotę to mu powiedzieć.
Zrobić tak.
Ja tak sobie myślę, Boże, za wcześnie. Krzyś, ty też sobie myślałeś, że za wcześnie.
Tak, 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 że
I tak siedzieliśmy i tak, wiecie, trochę wypiliśmy, mówię, może ten alkohol to, wiecie, trochę odwagi doda.
<laughs> otworzy.
Ja pierwsza powiedziałam, nie, bo ja wiedziałam, że ty się nie odważysz.
Tak.
Ja powiedziałam, kocham cię i on powiedział, ja ciebie też kocham, chciałam ci to powiedzieć, wiedziałam, jak zareagujesz, bo myślałam, że to może będzie za wcześnie.
No. Tak. Że za wcześnie, no.
Tak to wyglądało.
Mogę powiedzieć jedno od siebie, że każdej osobie, która to ogląda, życzę czegoś takiego.
Pojechaliśmy jeszcze autem, po tym jak wyznaliśmy sobie miłość.
I ja tak patrzę i mówię do Krzysia, a my jesteśmy teraz parą?
No.
Krzysiu, no jesteśmy. A pytałeś się mnie, czy będziesz ze mną?
Że, no, chodził tak, ja mówię, ej, a będziesz ze mną chodził?
A on mówi, mówię, tak, będę, będę.
Będziesz ze mną chodziła, tak.
Zakochana para, Tacybi Barbara, siedzą na kominie i calują świnie.